Zobaczcie, ile kartek przyszło i od wszystkich bije ciepło, czujecie na pewno. Ja część z nich już przejrzałem, to wiem, że to jest od Bartosza, tak. Drogi panie premierze, składam najlepsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku, aby przyjście Chrystusa na świat przyniosło ze sobą radość, pokój, nadzieję i miłość. Życzy Bartosz, 10 lat. Bardzo to miłe. Były też fasolki. Pamiętacie fasolki? Tak, są. Zespół Fasolki. Piosenki pana Tiktaka, nie TikToka, Tiktaka. Ciuchcia. Na pewno się spotkamy, a za płytę dziękuję i będę śpiewał kolędy razem z wnukami. Były też życzenia od chyba Dalaj Lamy, znajdę. Tak, od Dalaj Lamy. For as long as space endures and for as long as all living beings remain, until then may I too abide to dispel the misery of the world. Piękne słowa i bardzo takie zobowiązujące. Jest też sporo takich zaskakujących kartek. Jedna mi się rzuciła w oczy, bo jest z kotem. Donald, Merry Christmas and a Happy New Year and best od polityka, ale nie tego, co myślicie, to jest od premiera Wielkiej Brytanii. I za wszystkie serdecznie dziękuję. Postaram się wszystkie przeczytać i oddaję te wszystkie życzenia i dobre słowa i ciepłe słowa Wam, życząc wszystkiego najlepszego na te święta, na przyszły rok, na całe życie.